Siema! A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, kontynuujemy naszą wielką i potężną, piękną serię z Wielkich Czech. Ostatnio skończyliśmy na motywie, że coś tam nieco już nam się udało zdobyć tutaj w Indiach. Sobie tak luknijmy na mapę. W Indiach i tutaj w Azji. No, Sri Lanka, Malediwy, dobra, dobra, dobra. Spoczko. Tutaj oczywiście mamy wielki, potężny Ming. Mamy aktualnie piątą pozycję na świecie. Przed nami jest Würzburg, tutaj nasz sąsiad, który no tutaj tę prowincję ma dowalone. Jakby nie było, później mamy Sutanat, dobra i Takara na Bliskim Wschodzie. Więc tutaj na start sobie jeszcze damy tak, badanie inwestycji, ok, żeby tutaj oczywiście nasze państwo dalej się rozwijało. Zobaczmy jeszcze na dyplomację, jak to wygląda. No widzę, że, że jest git, jest git, jest git, jest ok. No i myślę jeszcze nad tym Osmanem, czy tutaj z nim nie zawalczyć, ale dobra, zobaczymy, niech on na razie tam bije, tłucze, e, bo my tutaj chyba będziemy no coś się starali tak. Plan był taki, żeby tutaj trochę podbijać te państwa. No jeszcze tutaj właśnie trzeba pobudować wicefarmy, bo nie wszędzie mamy na piątkę, szczególnie właśnie tutaj w Azji. A, tutaj w ogóle te tereny. No dobra, już widzę, o co chodzi, co się dzieje. Po pięćdziesiąt pięć tysięcy, moi drodzy, teraz robimy po pięćdziesiąt dwa tysiące farmy. No, z farmy na farmę ta kwota robi się coraz większa. Z jednej strony trochę nawet takie zabawne. Znaczy w sumie, no mówię, mega ograniczenie, naprawdę. To nas tutaj, trzeba przyznać, stopuje. Nas przyda się zmniejszyć ten, że tak powiem, wydatki na badania i inwestycje, żeby móc tutaj właśnie szybciej postawiać te farmy. Ale w sumie tutaj teraz dobrze, jak będziemy mieli wysoką populację, bo no potrzebujemy tutaj, żeby te jednostki tutaj rekrutować, bo inaczej może być lipa pod tym względem, no bo weź tą całą armię przerzuć z jednego końca świata na drugi, to troszeczkę kosztuje, że tak powiem. Ci mają czternaste miejsce, kurde, tutaj bym się chętnie gdzieś tutaj wbił. Najpierw byśmy tą Sri Lankę tutaj pokonali i tutaj to pozdobywał, bo tutaj widzę, że mają chyba fajne tereny, a i tak nas nie lubią. No bo tutaj na razie po tysiąc trzysta, tak średnio z tą rekrutacją. Chyba że jeszcze sobie zrekrutujemy no w Europie, no. No, tutaj możemy ładne liczby, w Krakowie piętnaście koła możemy od razu wyciągnąć. Najwyżej trochę zapłacimy, żeby te wojsko przypłynęło do Azji. No zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy, co będzie się działo w tym odcinku. Ja jestem taki otwarty na to, co po prostu tutaj nam świat pokaże, co nam tutaj przedstawią. <laughs> Nie no, w tym Krakowie to piękna rekrutacja, dwadzieścia osiem tysięcy można zrekrutować w dwie tury. No, Poznań też spoko. Dobra, ogólnie dziewięćdziesiąt cztery koła, więc bardzo fajna liczba. I teraz co, moi drodzy, tu inwestować? Warsztatów nie mamy za bardzo w ekonomii. Dobra, niech będzie przyrost ekonomiczny, teraz najbardziej się przydadzą pieniądze. Dobra, mamy swoją armię, tutaj mamy państwo z jedną prowincją. Siema mordo, nara, dzięki za prowincję. <laughs> Farmy po pięćdziesiąt jeden koła. pięćdziesiąt cztery, a na ten, na piąty poziom, ciekawe ile będzie kosztować, na pięćdziesiąt siedem tysięcy, no to nieźle. Jeszcze sobie tutaj może zrekrutuję trochę jednostek, bo no jak mam zaatakować gościa, który ma tam, powiedzmy, który on ma teraz, trzynastą pozycję, może być ciężkawo, więc trzeba szybko pozdobywać tereny. Chociaż kurde, ta rekrutacja tutaj jest strasznie mała. No nie spodziewałbym się tego. No, dobra, wyślemy tutaj po prostu jeszcze te osiem koła i spróbujmy się z tym typem. On ma jeszcze jakiś sojusz. A to tutaj, aha, z tymi sojusz. No dobra. Tak czy inaczej zaatakujemy szybko. pięćdziesiąt koła. Zobaczymy, czy będą tu mieli jakąś armię. Tutaj widzę, że kolega jeszcze nie wspiera sojusznik. Dobra, siedem koła wyszło. Dobra, tutaj jakieś ataki.
Spoko. O, tu już możemy iść. Tutaj stolica. O, dobra, dobra. Pierwsze starcia, moi drodzy. Ale tutaj na spokojnie sobie dajemy radę. Dobra. Czeskie wojska atakują. O, ci się teraz dołączyli. No coś strasznie ten. Słabi są. Dobra, dobra. Tych tutaj mamy pozajmowanych całych. Na pewno coś mogą mieć. Ciekawe, jak na to Ming popatrzy. Bo z Mingiem mamy dobre relacje. E, teraz tak. Podbiliśmy w sumie dwa państwa. A mamy rok tysiąc siedemset, czyli sześć prowincji moglibyśmy zabrać w sumie z jednego państwa i sześć z drugiego. Teraz tak. Na pewno by nam tutaj zależało na raz, dwa, trzy, cztery. Chociaż dobra, jak jeszcze mamy z tamtego państwa, to tak pięć prowincji i sześć. Tego jakoś tutaj. Chociaż nie chciałbym iść tak w głąb kontynentu, no ale dobra. Weźmiemy coś takiego. To jeszcze tak źle nie wygląda. Ty, tam już ich zostawimy, więc wyślimy sobie żądania. Proszę bardzo. Udało się. Trochę armii jakby nie było, straciłem, aby się tak nie wydawało. No bo w sumie miałem tam sto jeden tysięcy, zostało czterdzieści dziewięć, czyli połowa armii padła. Dobra, tutaj pójdziemy do naszej prowincji. Trzeba to wszystko ogarnąć. Tutaj był jakiś fajny taki teren ekonomicznie? Nie, ale tu jest sto czterdzieści pięć tysięcy. No to ciekawie. Smakowity kąsek. No w sumie moglibyśmy tutaj wbić, bo tak, tutaj mamy Sri Lankę. Zabrać jej kilka prowincji i później na tych wpaść. To brzmi jak plan, tylko oczywiście najpierw, moi drodzy, trzeba sprawdzić tutaj kwestię farm. <laughs> No właśnie. No zauważyłem, że boty tak w farmy nie inwestują. Inwestują w biblioteki, warsztaty, ale tutaj z farmami to już jest cięższy temat. Dobra, farmy na piątkę powybudowane. Troszeczkę z czasu nam tutaj zeszło. Ten sułtanat jest, kurde, coraz większy. Eee, ale poprawiajmy z nimi relacje. No z tymi hegemonami musimy, musimy, jakby nie było. No to imperium też znowu troszeczkę urosło nam. I tam, z tego co czytałem, ktoś tam pisał, że dawaj wywal ich z Europy. Tylko byśmy musieli ich tak całkowicie podbić, co nie? Zabrać im tereny, mieć dużo punktów i pouwalniać tutaj państewka. Co najwyżej tutaj na terenach Polski sobie coś zabrać, coś tutaj zabrać, no wiadomo, te tereny przy nas, ale oni mają już dziewiąte miejsce. No może możemy się z nimi zetrzeć, ale najpierw tutaj, że tak powiem, kwestię kolonii sobie jeszcze załatwimy, moi drodzy. Aha, bo tutaj ci zostali atakowani przez tego niebieskiego. dwudzieste czwarte miejsce, okej. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Dobra, widzę, że ich zjedli tutaj. No, moglibyśmy się tutaj ruszyć. Tutaj nieco zrekrutować tych jednostek. Nawet możemy. O, mapa uciekła. Klasyka, moi drodzy. Tutaj są zbrojownie, to ta tutaj rekrutacja nie jest taka zła. Dobra, jest okej. Wy powiedzmy im wojnę. Oni mogą mieć jeszcze jakiegoś sojusznika. Spokojnie damy radę. Dobra, tutaj się wbijemy. Cyk. No i tak w sumie to cztery prowincje im zakoszę. Dobra, mamy desant na plecy. Na te czterdzieści siedem koła coś tam odbiją. Okej. Zobaczmy, co tu dalej będzie się działo. Aha, tutaj jeszcze robię desant. Dobra, wyślimy coś tutaj do pomocy. Wbiją, ale są otoczeni na szczęście. Szybciutko. Dobra, ogarnięte. O, tutaj ten sojusznik, dobra. trzydzieści jeden koła. No mam nadzieję, że desantować się nie będą. Tutaj sobie podeślę to wojsko. Dobra, spoczko, jest, jest git. Tutaj teraz spróbujemy. Muszę im zbić wojsko, wtedy będą po prostu chcieli się bardziej poddać. O, dobra, teraz tak, pani kolego, pani kolego serdecznie. Raz, dwa. Ej, o, o, ty, dobre prowincje po dziesięć? No to akurat pięć prowincji ci zakoszę, co nie? Mogłem sześć, ale tyle mi styknie. Co to są za prowincje? Mam jakąś dużą populację? Nie. Rozwój? No rozwój tu nie jest zły. Ekonomia? To nie wiem, dlaczego te prowincje takie, takie bogate, że aż po dziesięć tutaj brane. Ale teraz dostaniemy, moi drodzy, kopa, że tak powiem, ekonomicznego. Jak podbijemy tego tutaj kolegę, tylko oczywiście najpierw farmy. Bym zapomniał. Ja ciągle zapominam o tych farmach. Ale dobra, tutaj widzę, że coś było rozwijane.
Co, bo farmy mieli na trzecim poziomie, to dlatego te prowincje takie były wartościowe? No nie wydaje mi się. Już po sześćdziesiąt tysięcy farma, co nie? Jak do tego doszło, nie wiem. Tylko oni mogą mieć tutaj dużą armię, co nie? Dwunaste miejsce na świecie, a tylko dziesięć prowincji, a bo jeszcze tutaj mają prowincje, no ale my chcemy te tutaj zwiększyć nasze wpływy w Indiach. No na szczęście tutaj zielono mamy z tymi gigantami, z Osmanem mamy o słabe relacje, no to... <clears throat> Ale dobra, nie, nie boimy się Mediolanu, ale Würzburg rośnie, moi drodzy. Würzburg tutaj wjeżdża w kogo? A z Anglią ma wojnę, no to może tutaj wy wywalić Anglików z kontynentu, jeszcze tutaj mają wojnę. No, tych to się boję, bo mają milion osiemset tysięcy ekonomii. Tylko wiadomo, te punkty też nie są aż tak, bo jeżeli mają gdzieś zboostowaną ekonomię w jednej prowincji, a tam nie ma odpowiedniej liczby ludności, to może być taka, nie, nie być to takie super dla nich. W sensie to, no po prostu może nic nie dawać. E, dobra, dorekrutujemy sobie tutaj jednostki, bo jeszcze nie wiem, jak będzie z tym kolegą, co tutaj ma tak porozwijane tutaj ekonomicznie tereny. Czy on będzie very, very strong, czy może, może nie. Trochę tutaj dorzuciłem jednostek i spróbujemy tutaj szybko zająć. Aha, oni już tu mają stolicę w ogóle. No dobra, to zróbmy tak, a tak, tutaj wchodzimy, tu stolica przejęta już i to. I co, tyle? Mordo, to tyle? Dobra, nie zgodzili się na pokój, coś tu będą jeszcze kombinować, ale zobaczymy. No, tutaj mamy tak, siedemdziesiąt pięć tysięcy, osiemdziesiąt trzy i sto trzydzieści sześć tysięcy. I od razu na czwarte miejsce skoczyliśmy, to nieźle. No Würzburg, jaka ekonomia, masakra. Ale mogę sobie tutaj w trakcie wojny stawiać te farmy, to, to git, moi drodzy. To już będzie łatwiejszy temat w razie czego. Dobra, mamy to, moi drodzy, więc bardzo fajnie, miło i sympatycznie. Nasze kolonie tutaj w Azji się rozwijają. I ja im teraz dał chwilę czasu. Niech oni tutaj sobie te tereny, jakby te farmy wpływają na tutaj wzrost populacji i tak dalej. I też, żeby tutaj zarzucić asymilację, a sobie wezmę te moje trzydzieści osiem tysięcy wojska i faktycznie się tutaj zajmiemy, moi drodzy, dzisiaj Osmanem też trochę, żeby nam tutaj za duży nie urósł, bo jeszcze no ten Würzburg, no mamy z nim dobre relacje, ale myślę, że fajnie byłoby się z nimi zetrzeć w przyszłości. Zrobię sobie już tutaj rekrutację na granicy z Osmanem. A ja bym, wiecie co zrobił z tym Würzburgiem? Ja bym zmienił im nazwę, żeby było ciekawiej. Na Niemcy. Niech będzie. Albo Zjednoczone. O, Zjednoczone Niemcy. No, damy im tutaj taki ciemny zielony kolor i proszę bardzo. Zjednoczone Niemcy. <gasps> Zrobili desant na Wielką Brytanię. O kurde. I tutaj wszystko pozajmowali. O kurde, no to lipa. Lipa, lipa, moi drodzy, dla nich. O, i Polska nas zaatakowała. To nieźle Polska ma. Hmm, coś jeszcze mi zaatakowało. Jakieś tutaj państewko. Mm, to nie wiem, co zrobić z tą Polską. A weźmy ich sobie na wasala? O, to będzie dobry pomysł. Nawet chyba była taka propozycja, żeby zrobić z Polski sobie wasala. Więc czemu nie? Będziesz naszym wasalem Polski. Będziemy cię karmić trochę. O, niech będzie. Już myślałem, że Osman mnie atakuje, co nie? A tu Polska iks de. Dobra, tutaj sobie musimy na pewno przygotować trochę armii na te tereny, bo tu jak ostatnio się biliśmy, to pamiętam, że nie było zbyt prosto, miło i sympatycznie. Czyli to dziesięć tysięcy mogę tutaj walnąć. Dobra, zobaczmy, moi drodzy. Osman i tak prowadzi wojnę z Norwegią, co ciekawe. Ciekawe o co i po co, ale sobie już tutaj puścimy jednostki. Niech tutaj szybko zajmują te tereny. A w ogóle co tu się dzieje? Livonia Order. Aha, Chanat Kazański <laughs> walczy tutaj, dobra. Szwecja w ogóle tutaj idzie mega na wschód. Więc zobaczmy, dobra, tutaj prowincja pusta. tysiąc siedemset, okej. Osman z kimś jeszcze prowadzi wojnę? Tak, a z tą Norwegią, no dobra, ale to jest takie, że co, tu armii nie będziesz miał, ziomek? Co ty się Z hajsu wypukałeś? Oho, dobra, to są pierwsze ataki, ale to są małe ataki. No i dobra, tutaj zabierzmy im dostęp do morza. <laughs> I Czesi zabierają komuś dostęp do morza, co nie? Teraz tak sobie pomyślałem. Jak dziwnie to brzmi. Dobra, cyk, cyk. Polski nie wzywamy, bo po co? Polska będzie mi tylko przeszkadzać w konferencji pokojowej. Chyba że na sam koniec ją wezmę, jak będę miał sto procent z Osmanem, to wtedy to ma sens. Chociaż przekazać tereny to mogę tak o po prostu, co nie? Tak, poprzez handel, to nawet nie musimy brać Polski do wojny. Dobra, tutaj atakujemy i zaraz tutaj sobie te ziemie będą już tutaj okupowane przez nas. Okej, przebili się, okej, okej, coraz większe armie tutaj. O, Osman się rozkręca. Dobra, te czterdzieści osiem tysięcy proszę tutaj podejść. Wy tutaj. No i tutaj trzeba zrobić potężne rekrutacje. Jeszcze mamy na spokojnie bardzo dużo pieniędzy. Hajs się zgadza, że tak powiem, widzowie, więc tutaj nie będzie z tym problemu. Oho! Kurde, jak tutaj się wbili. Dobra, tutaj możemy troszeczkę ruszyć, utrzeć im nosa, bo zabierać nieco terenów. No i dobra, zaraz to jak mu wjadę tą armią, to się zdziwi. osiemdziesiąt koła, osiemdziesiąt pięć w sumie. O, tutaj Osman się kręci na jakiś desant. Jak mamy pieniądze, to ta wojna nie wygląda aż tak źle. A, mapa, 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 mapa. Staramy się wyrzucić ich z Europy. Ale trzeba przyznać, że jakieś tam siły posiadał, co nie? Bo trochę no, takie kilka razy tam armia po kilkanaście tysięcy to już jest coś. Na razie tutaj na spokojnie. Aha, to ja cię kiedyś uwolniłem, a ty teraz takie rzeczy robisz. No to nieźle, moi drodzy. To nieźle. Władcy Rusi nas zaatakowali. I co to jeszcze jest? Wielka Orta, jedna prowincja. Weź ty, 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 ty pomyśl zanim co zrobisz. Mm, mm, mm. Dobra, weźmy sobie tu. Wy tutaj proszę iść na Lwów. Wchodzimy sobie głębiej. Osmana, sto siedem tysięcy, zaraz mu się tu wszędzie rozleje. To ja w ogóle armii nie ma. Dobra, tutaj wchodzimy też na tych władcy y, Rusi. Powoli ich tam też rozpykamy. O, tutaj się nawet odbiłem, kurde. Ej, a my tu już mu wchodzimy na stolicę w ogóle. To nieźle. Dawać Konstantynopol. Czeski Konstantynopol? Nie no, tutaj uwolnimy. A, o tych władcach, władcach Rusi tam <laughs> zapominam, oni się odbijają od tych terenów. Dobra, Konstantynopol zdobyty. E, tutaj jeszcze trzeba to ogarnąć. Jeszcze tutaj się porozlewać. Czemu oni mi wszyscy atakują, no? A ja ich kiedyś wszystkich uwalniałem, no. Dobra, tutaj akurat zabieramy wszystko, bo możemy. Ale tutaj po prostu te prowincje to przekażemy Polsce. Nie wiem, tą Czarnogórę to chyba sobie po prostu wezmę na razie, a później zobaczymy, jak to będzie z terenami. Chociaż olać ich. A co do Osmana, to tak, moi drodzy, to byśmy zabrali na pewno, bo tu mamy rok tysiąc osiemsetny, czyli siedem prowincji możemy wziąć. Raz, dwa, trzy, jeszcze tutaj. Uj, tak, tutaj ze trzy. <laughs> Warszawę weźmiemy sobie pod swoje panowanie. Czemu nie? Teraz coś dla Polski byśmy wzięli. Te wszystkie tereny chyba dla Polski po prostu weźmiemy. No i można powiedzieć, że stąd wywaliliśmy Osmana. Osman oczywiście znowu tam dostał po głowie od nas. Gdzieś tam jakby nie było. Znowu pokazaliśmy, gdzie jego miejsce. Jeżeli chodzi o Polskę, to moi drodzy, ja bym jeszcze tutaj wysłał nieco może złota, żeby właśnie sobie mogli poasymilować tereny, bo Polaków tutaj jest praktycznie osiemnaście procent w państwie. Więc sobie niech poasymilują tereny. Będziemy sobie hodować po prostu takiego tutaj, powiedzmy, na wschodzie taką Polskę, która w razie czego po prostu nam pomoże tutaj z, z, z Zjednoczonymi Niemcami, które widzę, że tu Anglia ich trochę odepchnęła, ale dalej tutaj kontrolują sporo terenów. Po prostu nie kończą wojny, bo, bo to bot. O, tutaj trzeba <laughs> stawiać farmy. Dobra, tylko może trochę pieniędzy najpierw sobie odłożymy. Więc moi drodzy, hasło na dziś to wskrzeszenie Wielkiej Polski <laughs> w serii z Czechami. Polska na razie nie chce od nas wolności, ale niby nas trochę nie lubi, więc poprawmy relacje.
Żeby nie było. Można powiedzieć, że też pracujemy nad wpływami w Europie, żeby stworzyć właśnie tutaj takie państwo na wschodzie. Szwecja jest po prostu przeogromna. A jest jedenasta tylko. Mamy wojnę z Danią i z Bośnią. Ale Bośnia jest przecież tutaj. Co wy robicie? Czy wy jesteście poważni? Idź tu armia. Chcecie stracić prowincję na moją rzecz? No dobra. Jeszcze większe wybrzeże, moi drodzy, dla Czech. No, nie mówię nie. Może od razu wejdźmy im na stolicę, co? O, no. S. Ty, a Dania przypadkiem nie jest na końcu drugiego świata? Ty, no właśnie, przecież ona była w Ameryce Północnej. Ty daj spokój, Dania. O, coś jeszcze nas zaatakowało. A, jeszcze jakieś tam księstwo. Olać. Olać was. Tu wchodzimy, tu wchodzimy. I żeby było ładnie, to biorę tylko to, to i tyle. Niech sobie tam żyją na jednej prowincji. Praga, centrum Europy, moi drodzy. No taka jest rzeczywistość. O, Niemcy! Znowu Niemcy tu są. A ta dynastia Ming to jest po prostu... Tym nie chce mi się bić w ogóle, co nie? Nawet nie chcę próbować. Jak tutaj coś nas zaatakuje na wschodzie, no to dodajemy do Polski, co nie? Jakby nie wiem, ci nas zaatakowali, albo ci, albo ci. Chociaż niby są wszędzie dobre relacje. No jakby Polska nas poprosi o pomoc, to też gdzieś tam skoczymy. Nawet jej możemy jeszcze wysłać nieco pieniędzy. Masz Polska. Ale widzę, że boty ciągle mają taki sam problem. Nieważne jaka jest agresywność, to one i tak sobie nie radzą pod względem takich tematów jak zakończenie wojny, co nie? Oni po prostu idą do tego, żeby wyniszczyć wroga, tym samym wyniszczają siebie i to jest problem. To jest problem. O, i patrzcie, co się dzieje. Ty, jakie on ma tu armię? trzydzieści cztery koła, moi drodzy. pięćdziesiąt pięć. Eee, masakra. Chyba w następnym odcinku zrobimy taką jakąś wielką wojnę, co nie? Jeszcze tutaj mamy Mediolan na siódmym miejscu. Moglibyśmy z nimi zawalczyć. Bo też tak, żeby było, żeby nie było, nie powalniałem tutaj więcej państw, bo kwestia jest taka, że no i tak zabraliśmy dużo tutaj, co nie? Dlatego tak myślę, że jakbym jeszcze pouwalniał tutaj kraje, to ten Osman już byłby całkowicie tutaj taki wyniszczony. A byłoby ciężko coś takiego zrealizować. A tak to może jeszcze nas chłopak zaskoczy. O, ale mamy tutaj mocne, słabe, znaczy <laughs> mocno słabe relacje z Mediolanem. I chyba trzeba wystawić wojska w takim bądź razie na granicy, żeby lubili Osmana albo inny kraj, który podbiliśmy. Wolę się tutaj przygotować, bo zobaczmy na mapę. No tylko z nimi mamy takie słabe relacje, no i to jeszcze Wołoszczyzna, ale to ich zjem, jak nas zaatakują. No nigdy za bardzo nie byli naszymi przyjaciółmi, więc w sumie nie prowadzą teraz żadnej wojny, więc powinni być tacy skupieni. Można powiedzieć, że tu walczymy o wpływy w Europie, więc wypowiedzmy my im wojnę, żeby nie było, ale poczekamy na ich ruch. Dobra, tutaj sześć koła się rozbiło, trzy tysiące czterysta, dwa tysiące siedemset, okej. No na spokojnie poczekamy. trzy tysiące, trzy tysiące. Dobra, coś tu weszło. Nawet, może spróbujemy coś tutaj zaatakować. O kurde, tutaj mają trochę, ale się porozbijają. Tu przyatakować mocno. Atak na trze z trzech stron, tutaj jeszcze sobie poczekamy. Dobra, tutaj git, cyk, cyk, armia rozwalona. No i co kolego, pamiętasz jak byłeś taki mocny? Kilka odcinków temu? To teraz się to zmieniło. W drugą stronę lecimy, teraz to ja mam znikąd armię wielką. Oho, desanty jakieś na plecy chyba. Dobra, tutaj na razie wbijamy. Tam desancik, to ta armia może już przejść tutaj się połączyć. Dobra, tam na razie atakują, ale to spoko. Dobra, tutaj na fort, tutaj jeszcze tak, tak, elegancko. Wszystko widzimy. My sobie tutaj wejdziemy.
Jakaś tutaj armia niech sobie wejdzie na Wenecję. Może tak o zrobimy. Dobra, tutaj na razie trwają walki, moi drodzy, ale pokonujemy ich na spokojnie. Nie zaskakują jakoś tutaj liczbą armii na chwilę obecną. Jesteśmy o krok od stolicy, więc w sumie nawet wejdziemy na luzie. Cyk, cyk, cyk. Wojna musiała po prostu się odpalić, bo było widać, że i tak by do niej doszło. Tam musimy podejść. Oho, dobra, oni no to i tak agresywnie atakują. O kurde, dobra, za mało. Tutaj trzeba jeszcze podesłać ludzi. Aha, ty, ile oni mają tam armii? Zaraz cała armia mi tu zniknie. No sporo. Dobra, tyle powinno styknąć. Cyk, cyk. No i git. I jeszcze tu. Nara. A to jest ich teren? Ich teren. Oni w ogóle jeszcze mają siedemdziesiąt... Co? siedemdziesiąt sześć prowincji? A, bo oni jeszcze tu mają tereny. Amerycze. No i teorii jeszcze tu. A nie wiem, czy damy radę się tak tutaj zdesantować. No właśnie tak. Znaczy daliśmy radę, ale tak ogólnie to ciężkawo. I całą armię w sumie tutaj wyprułem, co nie? A wcale nie miałem takiej małej armii, jeszcze rekrutowałem. Więc jakby nie było. Troszkę nas kosztował ten temat. No i tutaj trzeba zrobić jakiś silny desancik na to, bo tak łatwo to nie pójdzie. I mimo podbicia stolicy tak wielu terenów, to wcale tak, o kurde, tam mi wchodzą. Dobra, <laughs> nie, bo oni się teraz rozlewają i ja nie zdążę po prostu teraz tego ogarnąć. Trzeba zakończyć temat. Więc tak, raz, dwa, trzy, cztery, a mogę siedem, pięć, sześć, siedem. Daj no mnie to. No i gitara, moi drodzy, pięknie. Za jednostki do Pragi. Znowu nasze Czechy się powiększyły. Wrzucamy asymilację. O, tutaj farmy nawet na piątce była, to ciekawe. A tu też, ty, farmy na piątce. Nice, wszystkie tutaj ten, budynki pobudowane. Ty, to nice, to tylko tutaj w sumie w jednej prowincji musimy to zrobić. Trzecie miejsce, moi drodzy, skoczyliśmy w rankingu światowym, tylko w ogóle tutaj muszę podkręcić te wszystkie rzeczy, bo z, z inflacja nas zżera. osiemdziesiąt jeden tysięcy za farmę, no nieźle. Ja jestem ciekawy, ile będzie farma na końcu kosztowała. A Zjednoczone Niemcy tutaj widzę, że no tutaj dały radę. Kurde, drugie miejsce. No ładnie sobie radzą, żeby tak powiem. A my zobaczmy ranking. Prześcignęliśmy Sułtanat, okej, ale tylko troszeczkę. Ale tutaj populacyjnie ich prześcignęliśmy. No, ale patrzcie na to, populacja dwadzieścia trzy punkty Zjednoczone Niemcy tylko. No, ale ekonomicznie też ich zaczynamy gonić, no bo zobaczmy na te prowincje, co tutaj zdobyliśmy. Czy tutaj gdzieś jakaś ekonomia jest wielka? sześćdziesiąt jeden tysięcy, okej, to nie jest mało tutaj zdobyliśmy. Tutaj dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery. No, spoko jest, spoko pod tym względem. A zobaczmy, moi drodzy, na populację. Nie, no tutaj Praga bardzo ładnie. Nie, no tutaj widać na nasze Czechy. Widać. No tutaj Gniezno, Bydgoszcz, Bytom, Kraków, zielona plama Europy. Jeszcze tutaj jest takie zgromadzenie, ale tak ogólnie no. Tylko ja zauważyłem, że populacja jest najcięższa do rozwijania, co nie? Jeżeli chodzi o jakieś tam tereny. Wszystkie inne statystyki o wiele łatwiej można ogarnąć. O, Ming tutaj zżera tego gościa. A jeśli mogli tych tutaj dokończyć jeszcze. O, tu już ładnie możemy sobie wystawiać. Siema mordo. A on jeszcze ma tutaj tego sojusznika tutaj na północy. Dobra, dobra, to jeszcze tutaj wystawimy jednostki. Przeprowadźmy tutaj atak. Poszerzamy nasze wpływy w Azji. O, tutaj desancik jakiś, okej. O, tutaj mi się zdesantowali, dobra, tego się nie spodziewałem.
Dobra, żeby się tu nie rozlali tylko. Dobra, tu rozjechani, tu pokonani. Tutaj tego kolegę zaraz też dojadę. Tutaj chciał się tutaj rozlać, ale mu nie wyszło. Jeszcze tutaj, cyk, cyk. A, dobra, i od tego gościa bierzemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, idealnie. I tutaj te trzy od tego gościa. Pięknie, moi drodzy, normalnie jestem z siebie bardzo zadowolony, jak ta wojna teraz poszła. Weźmy sobie jednostki tutaj do jednej prowincji. Fazi gadają po czesku, czajcie. Würzburg znowu jest cesarzem, tylko z tego co widzę. My nawet głosujemy na Würzburg? Co jest grane? Ale okej. Ale tu widzę, że coraz mniej księstw jest, <laughs> jakby nie było. No, tutaj widzę, że też tutaj już boty też tak mają w większości te farmy. No nie wszędzie, ale mają te farmy na piątki porobione. To dobrze dla nas. Oho, Livonia Order, moi drodzy, nam wypowiedziało wojnę. Musimy się tutaj trochę wycofać i, i, i zobaczmy, jakie oni mają tereny tutaj, co, co nieco mogą nas zaatakować. I te tereny moglibyśmy oddać Polsce, szczerze mówiąc. Zobaczymy, jak tutaj nas przyatakują. A co tu się dzieje? Polska ma wojnę. Z Mediolanem? Oszalałeś? One mają szesnaste miejsce. Ty, ale Polska tu jest! Sobie przechodzi przez nasze prowincje. No nieźle. Dobra, wbijamy się tu. Zobaczmy, ile będziemy w stanie zabrać im. Ty, ale oni tu w ogóle wojska nie mają, o co chodzi? Aha, to niezła wojna, moi drodzy. Ty, Livonia, ty nie chcesz się już poddać? A nie, nie bardzo. Ja bym te trzy prowincje zabrał dla Polski. To weźmy sobie armię. Tu, tu, tu. Ciekawe, czy Polska nas zaprosi do tej wojny. Ale tutaj widzę, że idzie ładny szlaczek, ale nie pokonałem ich taką chyba ilością. Oho, na Gdańsk wbili. Dobra, dawaj, tutaj od razu na stolicę, na Tallinn lecimy. Dobra, zdesantowaliśmy się. Teraz tutaj się rozlejemy. Pokażemy im, kto tu rządzi. Wielkie Czechy nieśmiertelne. Od morza do morza. Dawaj te trzy prowincje i mnie nie denerwuj nawet. No i git. Ale dobrze, niech nas wasal tutaj męczy ich. Jest spoko. Masz tu Polska te trzy prowincje. Może kiedyś sobie zrobić dostęp do morza jakoś przez tu, to, tą stronę, bo raczej ze Szwecją będzie się ciężko bić. No i proszę, nawet mają napis już Królestwo Polskie. Bardzo ładnie. Czyli drugie miejsce mamy, jakim cudem? Zjednoczone Niemcy prześcignęliśmy? A, poprzez populację. Okej. No, oni już tam wprowadzą wojny. No jestem ciekawy bardzo tych Niemiec. Ja bym chciał, żeby to oni się trochę rozwinęli, co nie? No bo tutaj już Mediolan jest męczony przez Polskę. O, tutaj mają taką głupią pozycję, bo Polacy mogą ciągle tutaj wchodzić z moich terenów, co nie? A oni nie mogą wejść na moje tereny, ale tutaj widzę, że chyba dwadzieścia cztery tysiące wojska ciągle stoi. Polska raczej tego nie pokona. Ale możemy na przykład w ten, robić coś takiego, że finansować tą wojnę. Że na przykład dać złoto Polsce. Zaraz zobaczymy, czy tutaj zrekrutują jakieś armie. Tylko że oni się tak będą Polacy wyniszczać przez tą wojnę, taka też jest prawda. Zobaczmy, czy jeszcze możemy tutaj zrobić w Azji. Aha, najpierw to trzeba zobaczyć farmy. Piątka, piątka. Nie, tej farmy już na piątkę wszędzie zrobiłem. Okej, no to jeszcze mamy tutaj do zjedzenia tego kolegę, co ma jedną prowincję i nas bardzo nie lubi, i tego, co nas lubi. Ale on ma tutaj dwadzieścia trzy koła wojska. Trzeba podobną liczbę tutaj zrekrutować. Ty, a co tu się dzieje? Ty, no nie gadaj. Dwóch tutaj największych gigantów ma ze sobą wojnę. Dynastia Ming i tutaj Sutanat. Okej, no to fajnie z jednej strony. Bardzo dobrze, niech się biją między sobą. Wtedy to nie ja będę na, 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 na ich celowniku. To jest, to jest dla nas dobra opcja. Powiedziałbym, że wręcz, że tak powiem, bardzo, bardzo korzystna dla nas sytuacja. A tutaj musiałoby być wtedy bogactwo, co nie? W tych Indiach. Jak ktoś miał tutaj takie po prostu tereny, takie o tutaj. Niż kurde, przyprawy, egzotyczne rzeczy i tak dalej. Dobra, dawaj tego gościa. Szybki wjazd, dzięki, nara. Nawet nie zdążył wezwać sojusznika. Mm, No i tutaj trzeba teraz trochę... Aha, po pierwsze to muszę farmy pobudować, to, to jest ważne. Ale tutaj widzę, że są farmy. Tak, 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 tylko... Aha, no tak, jedna prowincja tylko. Więc git. Ja czasami już nie, my, nie mylę prowincję, co nie? Czy, czy to już jest moja prowincja, którą mam już od jakiegoś czasu, czy to jest nowa prowincja? Oni tylko mają trzy prowincje? Tak, no to git. W herbie słoń. Oho, Osman nam wysyła zniewagi, chyba chce faktycznie oddać Konstantynopol. No i dobra, mamy ładną armię, wypowiadamy wojnę. Niech on sobie nas tutaj poatakuje, bo czemu nie? Czekaj, bo ja muszę trochę patrzeć na tę naszą Polskę. Dobra, żyją, żyją, to jest najważniejsze. Ale czekaj, co jest? Polska ma... A nie, oni po prostu przechodzą przez prowincję. <laughs> Dobra. Zamiast się Polska rozwijać, to woli atakować. No nieźle. To niezła Polska. A on nie chce tutaj zaatakować? O, właśnie, o to mi chodziło, żeby tutaj te jednostki wyszły. Wiadomo, nie będzie miał jednostek w nieskończoność. Teraz możemy przeatakować. Cyk, cyk i cyk. No i pięknie. Kolejne trzy prowincje dla nas. Kolejny rozwój naszej indyjskiej, indyjskiej, azjatyckiej kolonii czeskiej. Bardzo ładnie to wygląda, tylko już problem jest taki, że tu już jest tylko Ming. <laughs> No ale to zawsze możemy już zostawić ten teren, że po prostu to jest, to jest nasz kawałek i sobie gdzieś indziej pójść. Nie wiem, Indonezja, te tematy. O, Australia. Przecież to też jest duży kraj i też jest dynastia Ming. Ta dynastia Ming jest wszędzie. Japonii nie ma co, chyba że tutaj te północne tereny, chociaż taki mech. A zobaczmy, co tu się dzieje w Ameryce. E, dobra, tu mamy Imperium Azteków, tu mamy jakiś miszmasz straszny. <laughs> Strasznie to wygląda. Tutaj mamy Imperium Osmańskie, tutaj mamy Królestwo Anglii, e, Królestwo jakiś tam. O, Mediolan, no dobra, dobra. Może ty, <laughs> wywalmy Mediolan z Europy. Livonia Order, Holandia. No to ciekawie, moi drodzy. A tu Nupe, nie, to jest Mossi. Mossi, a tu Vol, Wo, Wolaita, Cesarstwo Etiopii, Republika Florencka oraz Cesarstwo Etiopii. No dobra, ciekawie to wygląda. Królestwo Merina. Dziwny ten świat. Za każdym razem, kiedy się widzi ten, ten, ten świat, to jest taki, taki, co to się dzieje w ogóle? Ale to jest po prostu alternatywna historia. To dla nas po prostu teraz, jak wygląda ten świat, dla nas to jest takie normalne, a, a mogłoby się skończyć, że byłoby nienormalne. Ale ogólnie mamy drugą pozycję na świecie, moi drodzy. A do tego Mingu mamy daleko? No, <laughs> dwa razy tak, tak nie wiem, tak ekonomicznie to nas dwa razy prześcigają, tak samo populacyjnie to tutaj nie mamy trochę podjazdu do Mingu. Ale to, no, ta populacja strasznie wolno rośnie. Znaczy wiadomo, no ten wskaźnik mógłbym wywalić tutaj w kosmos, o ten o, i wtedy pewnie byłoby lepiej, bo teraz zobaczmy, taką w jedną turę, jak wydajemy czterdzieści jeden tysięcy, to mamy tak, populacja dwa miliony siedemset tysięcy, no i tak skoczyło dziewięć tysięcy chyba, co nie? Tak, o dziewięć tysięcy. No i nawet teraz tutaj zaczyna iść ten ranking. Ty! Ej Ming, ty, ty, ty zostaw gościa! Moi drodzy, co my tu obserwujemy? Dynastia Ming? No nie! <laughs> Co ona robi? No nie wiem, chociaż dobra, już ten, ten, ten sułtana to się broni, ale Ming jest tutaj straszny. Jak tam Polska sobie poradziła? A, w ogóle się napisy psują, ale to, to, to normalne. Polska, Polska za... A nie, ona się dalej bije. Ja nie mogę, Polska, co ty robisz, po co? Ale dobra, wymęcz ich, wymęcz ich. Nie wiem, oboje się wymęczcie. To jest nasz wasal, on, on jest trochę dziwny, ale no wiecie jak jest, no. Coś, coś tam, coś tam sobie działa, chłopak. <laughs> I moi drodzy, dojechaliśmy do tysiąc osiemset pięćdziesiątego i myślę, że na dzisiaj sobie zakończymy ten odcinek i jutrzejszy odcinek to będzie ostatni odcinek z tej serii, gdzie po prostu sobie, nie wiem, tutaj jeszcze podziałamy coś w Europie, z Mingiem może się zetrzemy, ale, ale to, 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 to będzie katastrofa.
<laughs> Nie, nie sądzę, żebyśmy tutaj coś podbili, bo oni tutaj mają naprawdę dobre tereny. Tu, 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 to wszędzie to są dobre tereny, to są wszędzie. Jakbyśmy walczyli, nie wiem, z Mingiem tutaj, to byśmy mieli szansę coś mu zabrać, ale tak? Jeszcze jak on podbije ten sutana, to, to ja tego nie widzę, to nie? Ogólnie. <laughs> Ale zobaczymy, moi drodzy. Więc ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Na razie, trzymajcie się, hej.